Polskie rolnictwo za ubiegły rok pozwoliło na dwadzieścia miliardów euro eksportu poza Polskę. Niezależnie od tego importu towarów rolnych, które przychodzą na rynek polski, to ta nadwyżka wynosi ponad pięć miliardów euro. Polscy rolnicy wykorzystali znakomicie pieniądze, które przyszły na modernizację. A nawet bym powiedział, w Wielkopolsce jest za mało tych pieniędzy, bo jest więcej chętnych niż możliwości akurat. Jedna rzecz niewątpliwie jest tutaj ważna, żeby w tej nowej perspektywie, i to jest zrobione tutaj dzięki pracy pani minister Szalczyk, ten nowy program rozwoju obszarów wiejskich ma być adresowany do większej ilości gospodarstw. Niższe wsparcie, bardziej ukierunkowane, ale również wsparcie związane z produkcją, a nie, a nie związane na przykład z tym, że ktoś posadził orzechy, czy że ktoś posadził na, na przykład inne uprawy, tak zwane ekologicznie, bo ja nie mam nic przeciwko gospodarstwom ekologicznym, żebym był dobrze zrozumiany, ale chodzi o to, żeby to była wynagradzana aktywność i to zostało zaproponowane między innymi w tej przyszłej perspektywie programu rozwoju obszarów wiejskich. Również fakt, że, że dotrzymaliśmy słowa, bo powiedzieliśmy, że chcemy, żeby dopłaty w Polsce były na poziomie średniej unijnej. Trudno jest powiedzieć, że w Polsce uzyskamy dopłaty w wysokości dopłat, które uzyskują rolnicy w Grecji, gdzieś około pięciuset euro. Ale oni uprawiają pomidory, oni uprawiają oliwki, oni uprawiają te rośliny, których nie ma w naszym klimacie, winogrona na przykład. My się możemy porównywać z kim? Z rolnictwem niemieckim, z rolnictwem francuskim, gdzie jest podobny profil produkcji i roślinnej, i zwierzęcej. I gdybyśmy na przykład dodali te pieniądze, które przeznaczamy na program rozwoju obszarów wiejskich do dopłat, to okazałoby się, że polscy rolnicy mogliby uzyskać średnie dopłaty w wysokości trzystu dwudziestu euro, czyli tyle co w Niemczech. No ale my wybraliśmy, że będziemy wspierać modernizację obszarów wiejskich i myślę, że to jest też dobry kierunek. I myślę, że te nowoczesne ciągniki, które są w tle różnych konferencji prasowych, czy te zmodernizowane obiekty gospodarskie, to jest też w dużej mierze efekt i pieniędzy europejskich, i pieniędzy, które uzyskali rolnicy z kredytu, między innymi z banków spółdzielczych, które żeśmy konsekwentnie starali się, żeby zostały wzmocnione kapitałowo, żeby uzyskały również swoje należne miejsce. One zresztą mają największą akcję kredytową spośród wszystkich banków, jeżeli chodzi o przyrost akcji kredytowej, spośród wszystkich banków, które działają w Polsce.